Halo, halo widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku mamy pika z jednym z trzema kartami specjalnymi, które się pojawiły w S B C oraz w zadaniach, także jest szansa na chyba Salaha, chyba Mbappe, nie jestem pewny. Dziękuję wam jeszcze bardzo serdecznie za wszystkie suby, które zostawiliście na tym kanale oraz za wszystkie łapki w górę. No i możecie strzelić też pod tym odcinkiem, a my zaczynamy od... Ojej. Dawajmy tylko Coquelin, bo najwyższą ocenę ma, ale to no nie jest to najlepsze, co, co moglibyśmy trafić. Okej, drugi skarb przepalony. Nie wiem, czy troszkę nie przesadziłem z oceną, ale mamy drugiego pika może tym razem. Jakiś jeszcze fajniejszy bohater niż Roy Keane, Robbie Keane. O, powiem, muszę, zobaczmy jak to, jak to cenowo wychodzi. No powiem tak, że no nie są to najlepsze ceny. Smolarek siedemdziesiąt tysięcy, Morientes czterdzieści. Kogo by tu wziąć? No ani jednym, ani drugim prawdopodobnie nie zagram, więc weźmy Morientesa pod overall po prostu. Okej, tu są dwie bardzo fajne karty. Dobra, zacznijmy od osiemdziesiąt dwa plus. A wśród Kanada, znowu ta Kanada i to jest osiemdziesiąt pięć chyba. Pani, tak? Czy osiemdziesiąt cztery? A, nawet trzy. osiemdziesiąt dwa plus osiemdziesiąt. No aktualnie moje szczęście w tej grze jest niesamowite. Naprawdę nic, ale to nic. Nie chce mi wylecieć, a może tutaj jest coś specjalnego tym razem. Szkocja L. To to jest chyba podwójny... Nie. Nie, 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 to jest ten. Tierney. On ma osiemdziesiąt cztery tylko. Ja myślałem, że chociaż walkout. A jeszcze to nie jest podwójny, więc nic nas tu nie będzie czekać. osiem trzy. No ale to zawsze karta specjalna trafiona, tak? I na kogo my tu mamy? Naszym przeciwnikiem jest Chill. Z flagą Ukrainy na herbie. Okej, okej, okej. No to ktoś trafił. Choć nie, chyba nie trafił tego Leo. Ale trafił za to Salah. Moi drodzy, wracając też. Kariery dawno nie było, a trzeba wstawić ją w końcu, ale jest tyle kontentu się dzieje aktualnie w Ultimate Team, że ciężko zrobić dzień przerwy, żeby se w karierkę, karierkę wrzucić. Kurczę, jak myślałem też, wiem, że to jest kolejny pomocnik i tak dalej, ale jest ten Ballack, który jest no dość tani. I się po prostu zastanawiam, czy może nie zbierać folder i z tego nie zrobić, bo wygląda naprawdę bardzo interesująco, plus może dostać potencjalny upgrade, ale teraz ładnie i Rashford w słupek. No może ten Ballack dostać jeszcze upgrade, więc może wyglądać jeszcze lepiej. A ja trafiłem jeszcze kolejnego <laughs> pomocnika, widzowie, tylko tego chyba nie wam nie pokazywałem, bo robiłem to Wtedy piki siedemdziesiąt osiem plus na kibelku. I mi wypadł yy, Emre Can, który no ma kartę w gangu Gullita i może jeszcze dostać upgrade, jak Borussia będzie grała ładnie w piłeczkę, więc no pomocników aktualnie mi czasy to mi daje bardzo dużo. I napastników, bo w sumie z pika też były dwa, dwa razy napastnik. Ojej, Leo to jest gol. A nie, jednak nie Mike. Mike to... Leo teraz się przedarł. Wbiega w pole karne. Czy zdąży podać? Bernardo Silva? Bernardo Silva! Myślałem, że tam zabierzemy tą piłkę, ale Portugalczyk wykończył. No kurczę, fajna karta, jak dostanie upgrade'ik. Będzie szybszy. To strzelanie też tylko osiemdziesiąt, ale... Ej, Gucci, Gucci, Gucci. jeden jeden. Nie, naprawdę. No i, no i wleciał Salah. No kurde, no takie to. Te bramki padły. I Rashi, no. cztery jeden. Ciekawe. W sensie, no dziwne. Początek no taki na luzie. A tu nagle taki kurczę jaja się zaczęły dziać. Że Cancelo człowieku jest najszybszym, najbardziej O P obrońcą w tej grze, jeśli tak mi się wydaje, razem z Koundé. <laughs> O kurwa. Wiem, że jest cztery jeden, że nic nie zmieni, no ale... Ten się przeteleportował teraz. Naprawdę tam nie padł gol i dopiero teraz to... Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, poróbmy sobie trochę pików dla odstresowania. Zacznijmy od pierwszego i mamy Informa osiemdziesiąt trzy. Także już, już, już było warto, już było warto to zrobić. A zobaczmy, może coś jeszcze ciekawego tam poleci. Tylko widzę, że podczas robienia szybko tych pików, żeby nie przepalić jakąś złotą kartę ze swojego głównego składu, bo mi się tak zdarzyło. Kiedyś przepaliłem chyba Walkera. My tu mamy osiem siedem Magul. I z kolejnego pika mamy osiemdziesiąt trzy. Moi drodzy, kolejny pik, w którym osiemdziesiąt cztery. Okej. Okay. Moi drodzy, w ostatnim piku w tym momencie mamy McAllistera. Okej, okay, moi drodzy, a zmierzymy się ze... Okej, okej, okej. Ciekawy skład. Dwie karty wypożyczone, więc... Albo kolega nie ma zamienników, bo ja wywalił na potencjalne S B C, albo testuję karty. Ale ma Madisona i ma Haalanda, więc... A, no tak będzie, bo tu Haalanda się nie do dogonić przecież. Ej, czyli gościu będzie brał po prostu lagę na tego, na Haalanda. Cały gameplan jego. Zro! Salah! Salah! Robi Keane! Kurde, ale to wykończył. Cygankow na skrzydle. Potężna wrzutka, ale w sumie to na, na nikogo, miało być chyba na Sona. Ale albo był faul, był faul jednak tym razem odgwizdał ten skurczybyk. Son, kurde. W takim stylu. Takie z dupy, no tutaj krycie zgubili. Kurde, cygankowań. No i... Ale co za strzał, człowieku, wchodzisz na boisko. pięć minut. Pa, pięć minut, minutę przed. Coś jeszcze na czas. Karny. No, no, czekaj. To ma tu najlepsze karne. To już strzelajmy tym. Robi Keane, prawy górny. Tak! Mamy trzy trzy. No i czekajcie, bo tu to Hernandez w dziewięćdziesiątej minucie postanowił... <laughs> Nie. Oj, aż mi padł, padł. Czemu on nagle tak zaczął szybko biec w dziewięćdziesiątej minucie, a ten... Aha, Walker stoi i się patrzy. Ale aby mu się w życiu dobrze wiodło. No nic, widzowie, w dzisiejszym odcinku niestety przerąbaliśmy dwa spotkania. Mamy tu jakiś jeszcze płatek śniegu do odebrania, to sobie weźmiemy. Nie wiem po co nam. Ja się będę z wami żegnał. Widzimy się jutro. Żegnam i pa, pa.